Czekaj jeszcze.
Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo słoneczka, zdrowia i żeby ciągle zostawałaś dobre prezenty.
A 100 lat zaśpiewasz?
Tego nie pamiętam.
Razem, 3, 4. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
Babcia Maja.
<laughs> Coś jeszcze babci chcesz powiedzieć?
Co?
Kocham cię.
Kocham cię. Czekaj, czekaj.